Hej, cześć, witam. Tym razem przyjechała do nas Honda C B F tysiąc. C B F tysiąc absolutnie bezwypadkowa z rynku holenderskiego. W pełnym oryginale, dwa tysiące dziewiąty rocznik, wersja na A B S-ie. No i naprawdę fajna. Z jakichś wad, jedyną, którą pokażę, widzicie to pęknięcie tutaj na plasticzku. Ono jest sklejone, ładnie zrobione, ale jest takie pęknięcie i to jest jedyna wada, którą spotkacie na tym motocyklu. Na pewno nie jest wada to od przewrotki, wypadku, czegokolwiek, nie wiem. Ciężko mi określić, jest pęknięcie przy tym elemencie. Element tej czachy dostępny w A S O, jeśli już komuś by przeszkadzało w tym motocyklu, że takie coś jest. Oczywiście cała fabryczna, dołożone oczywiście są jeszcze do niej gmole Hepco, e, które chronią silnik i zmieniona jest chłodnica na akcesoryjną, pewnie bardziej wydajna niż oryginalna. No fajnie, że jest zmienione, no to myślę, że bardzo duży atut. Oczywiście wersja na A B S-ie, tarcze hamulcowe, słuchajcie, one są jak prawie że idealne. Motor ma czterdzieści siedem albo czterdzieści dziewięć tysięcy przebiegu. Delikatnie tu czuć rancik, delikatnie, naprawdę. Klocki z przodu to takie na dziewięćdziesiąt procent i tam nawet jak się zajrzy, to widać te czerwone klocki. Opona przód to taka dziewięćdziesiąt chyba pięć procent bym określił. No powiedzmy dziewięćdziesiąt, żeby tutaj nie, nie ten. Myślę i rocznikowo ta opona jest dwudziesty trzeci rok. Tarcza z tej strony oczywiście taka sama jak z tamtej. Oryginalne zawieszenie nieodświeżane. W ogóle motor nie ma nic malowanego. Jest w pełnym oryginale od samego początku do samego końca. Fabryczne naklejki, fabryczna szyba. Praktycznie z-, nie widać, no nie widać nic na nim. Żadnych przewrotek, żaden gmol nie jest uszkodzony, zadrapany. Tu może delikatnie jakieś takie ryski, ale, ale nigdzie tutaj nic temu motocyklowi się przez tyle lat użytkowania nie wydarzyło. Fabryczne manetki, nic tutaj nie, zobaczcie jak nie jest, no wszystko jest na swoim miejscu, nic nie pościerane, nie powycierane. Ehm, co, trzy kluczyki do motocykla. E, tutaj karta kodów, gdyby kluczyk nam zaginął, no wszystko na tym jest. Oczywiście A B S działa, po ruszeniu, przejechaniu się zgaśnie. Fabryczne naklejki, nawet widać, że one są wiekowe te naklejki. To jest taka już powycierana, tamte są już takie zmęczone lekko. No można było je zdjąć zaraz po zakupie motocykla, ale większość motocyklistów je zostawia na motorze. Centralna stopka, fabryczny układ wydechowy. Gumki to takie, zobaczcie, no ta jest powycierana delikatnie, ta z tyłu to jest jak nowa. Sety, nie sety, to wszystko wygląda naprawdę świeżo. Opona tył tak jak i przód, taka na dziewięćdziesiąt procent, klocki z tyłu siedemdziesiąt procent, tarcza tylnia no gruba, naprawdę gruba. Opona z tyłu, jeżeli będę spojrzał, dwudziesty drugi rocznik.
Jakiś delikatny odprysk mamy tutaj, zapraweczkę zrobioną na rączce. Kanapy nigdzie nie porozpruwane, nigdzie nie są popękane. Chyba że tutaj, o tutaj taki delikatny, widzicie, coś takiego. No jest to wiekowy motor już, no słuchajcie, ale naprawdę uszanowany. Napęd to jest nówka, ta, albo taki prawie, że no, no na pewno jest nowy. O nie, nie da rady, nawet jak go przesunę, zobaczcie, jak on ładnie biega tutaj, nigdzie się nie, nie buja, a tu od zębatki nie odciągniemy, także to jest świeży napęd, na pewno nowy zakładany. Każda naklejka tutaj fabryczna, niezmieniana, nie odpadła, podnóżki standardowe, niezmieniane, niepowycierane, jakieś delikatne tutaj od butów, ale to jest normalne w takich motocyklach, że te wytarcia istnieją. Dekiel z tej strony bez żadnych uszkodzeń, gmol bez żadnych uszkodzeń, nie, nie ma nigdzie żadnej nawet odprysku na gmolu. Wszystko ładne, czyste na tym motocyklu i takie naprawdę świeże. Fabryczna naklejka, czy tutaj, ta z typowym takim sitodrukiem. Wszędzie wszystko jest ok. Ładne lusterka, zobaczcie, żadnych nawet zadrapań na lusterkach nie ma. No taki widać, że uszanowany motocykl. Lampa bez żadnych uszkodzeń, żadnych odprysków, żadnych zmatowień. Tak jak wspomniałem, komplet kluczyków do motocykla. Wlew paliwa tutaj otworzymy, zobaczcie, tam jest idealnie czysto. Nie wiem, zajrzymy pod siedzenie, jeżeli chcecie. Pod siedzeniem wszystko to, co powinno tutaj się znajduje. Może nie ma kluczy serwisowych, ale jeśli będziecie chcieli, to przypomnieć się, dołożymy jakieś takie klucze serwisowe, bo no na pewno jakieś mamy. My tego nie zabieramy, nam to nie jest zupełnie do niczego potrzebne, więc możemy dorzucić, jeżeli ktoś tam już by bardzo by chciał. Każda zaślepka na miejscu, każda śrubka fabryczna. No taki naprawdę poszanowany motocykl. Tutaj te plastyczki, zobaczcie, to wszystko się tu pięknie schodzi. Tu nie ma żadnych odkształceń, żadnych wyłamań, wykruszeń. No mówię tutaj przy tej śrubce, ale myślę, że bez wpływu na całość tego motocykla. Naprawdę świetnie utrzymana maszyna. Wydechy, zobaczcie sami. Żadnych uszkodzeń, żadnych tutaj niesprawności. Tu delikatne wytarcie od kolana, no bo wiadomo, kolano jest tak, tak, więc pewne rzeczy muszą być na motocyklu. Jeśli ich nie ma, to znaczy, że zostały zamalowane z reguły. Motocykl, który jest użytkowany. No fajne, naprawdę fajna maszyna. No i przede wszystkim no C B F, no chodzi, zobaczcie w ogóle przełączniki, no to wszystko mimo wieku, to w tej Hondzie wygląda to wszystko mega. Zobaczcie, jaki jest czysty płyn. Motor pali od strzała. Kierunek jeden, kierunek drugi. Trąbik działa, długie, krótkie się za-, załączają.
Oczywiście A B S jak ruszycie, to zgaśnie, tam trzeba przekroczyć dwanaście na godzinę czy czternaście. I ten system zacznie liczyć koła. Zgaśnie, zobaczcie jak chodzi. No pięknie się wkręca. Co więcej mogę powiedzieć o tym motocyklu? Jeśli Was interesuje system ratalny, na ten motocykl oczywiście pomożemy Wam go załatwić. Mamy kolegę, który zajmuje się zawodowo systemami ratalnymi dla naszej firmy, więc i jedna ro-, konkretna rozmowa telefoniczna pomoże Wam w załatwieniu tego systemu ratalnego. E, co więcej, jeśli mm, interesuje Was transport takiego motocykla, to koszt jego jest siedemset złotych i motor przyjeżdża dosłownie pod Wasz dom, oglądacie, oceniacie i podejmujecie decyzję o jego zakupie. Także ryzyko Wasze naprawdę z-, związane z, e, zakupem jest znikome, bo macie motocykl na podwórku, oglądacie, robicie jakąś przejażdżkę, jeżeli chcecie, oceniacie dokumenty, no i rozliczacie się gotówkowo, gdy motocykl u Was jest pod domem, więc zerowe ryzyko. Jeszcze kolektory, zobaczcie, jakie ładne, czyściutkie. Chłodnica to widać, że nówka, no bo to fajnie, że akcesoryjna, o, aluminiowa również. Także dobry, dobry znak, że, że ktoś ją zmienił, no bo wiadomo, że jak nowe, to nowe. E, co więcej mogę powiedzieć, film, który tutaj tworzę, wrzucę na YouTube. Link do ogłoszenia będzie stworzony w portalu otomoto kropka p l. Jak również w, na Olixie znajdziecie też ten motocykl. Na Olixie tylko i wyłącznie siedem zdjęć, na Otomoto będzie trzydzieści pięć bardzo szczegółowych zdjęć motocykla, więc jeśli już szukacie tego ogłoszenia, to po prostu portal otomoto kropka p l, miejscowość Iława, warmińsko-mazurskie województwo, bo tam się znajdujemy i ten motocykl Wam się tam wyświetli. Telefon do nas to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy, także dzwońcie do Iławy, pytajcie o ten egzemplarz, bo naprawdę motocykl świetny. Pod filmikiem na YouTube będzie ten link, także można sobie też tam poszukać tego motocykla. Uważam, że świetna maszyna, przede wszystkim no, duży atut tego motocykla to jest to. Bezwypadkowy w stu procentach. Motocykl ma nowisieńkie opony przód i tył. Ma klocki z przodu, które jak i tył idealne, dosłownie bym powiedział. Ma zostaw napędowy nowy, tarcze grube, dosłownie grube, no i motor bezkolizyjny, bezwypadkowy, bez żadnych historii napraw. Także myślę, że świetna, świetna maszyna dla kogoś, kto szuka takiego półturystyka, no bo to nie jest jakiś mocny turystyk, typowy jaki taki jak D L, ale myślę, że motor sprawdza się zarówno w do, lekkie turystyki, jak i super w mieście. Także zapraszam serdecznie do Iławy. C B F tysiąc, dwa tysiące dziewiąty rocznik z A B S-em w firmie Sylwmoto Iława, czterdzieści siedem lub czterdzieści dziewięć tysięcy przebiegu. Nie zapamiętałem, więc myślę, że tam uchwycicie, jak pokazywałem licznik tego motocykla, tam jest widoczny, chociaż Podejdę jeszcze raz i poczekajcie, prze-, przełączamy tutaj, zobaczymy dokładnie, żeby nie pomylić tematu. czterdzieści siedem tysięcy przebiegu ten motocykl ma. Także serdecznie zapraszam do Iławy. Dzięki, pozdrawiam, cześć. Firma Sylwmoto, Iława pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. Zobaczcie jeszcze, jak tutaj to wszystko wygląda czysto. Tutaj te linki, no, no po prostu mega, mega, e, fajnie to jest zadbany motocykl mimo swojego wieku. Prezentuje się rewelacyjnie. Dzięki, pozdrawiam, cześć.